Dun, dun, turu, tu, dun, dun, turu, tu, tu. Jest tam. <laughs> Dzień dobry, dzień dobry widzowie. Z tej strony ja, Duszek. I dzisiaj tajemnica Kikaury, chomik, ale to oślepia, kurwa mać. Dobra, ale przejdźmy tak. To jest Belcia, która zapierdala w nocy jak pojebana. Dobra, ale czy Kikaura też tak będzie zapierdalać? Oto ci pytanie, więc gasimy światło. Przyjrzyjmy się Kikaurze z bliska. Tak wygląda jej klatka, jakby ktoś się zastanawiał. Jak ktoś chce więcej Kikaury, to proszę tu zostawić 4 łapki w górę. Znaczy 5, 5. Mam to wyjebane. Kurwa, no kolejny zajebisty rekord musi być. Dobra, kurwa, wymagam 4 łapek. 3, 4. O kurwa, <laughs> ale zajebiście wygląda. Tu jest Belcia. Mówiłem, że lata jak zapierdala. Jak popierdala. Ale co robi Kikaura? Pa, robimy... Ty, bez kitu to jest czerwone światło. A Kikaura ma wyjebane. Dobra, kurwa. <laughs> Zobaczcie Kikaurę. Zobaczcie Kikaurę, widzowie. To jest Kikaura. Kikaura się nas boi, widzowie. Więc, kurwa, ale to pierdoli po oczach, nie no, kurwa. Dobra, więc Kikaura się boi nas. Zasłaniam to. Dobra. Ogólnie widzimy się, jak Kikaura coś będzie zajebistego odpierdalać. Od kilku minut ona nic nie robi. Znaczy w 100% nie jesteśmy pewni, czy to jest ona, czy on. Jak to się zna na chomikach, to będzie mógł określić. Pa, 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 co robi? Patrzcie, co robi. Ale ja nie jestem pewien. Czy to chłopiec, czy dziewczynka? Ucieka przed światłem. Dobra, moi drodzy, trochę tu oświetlę. Bo, ale nie, ona ucieka przed światłem. Dobra. Nie, widzowie, ona się nas boi. Ale kurwa, jestem nadal ciekawy, co ona będzie odpierdalać w nocy. Tak kurwa, bez jaj. Ej, poczekajcie.
My będziemy udawać, że idziemy spać, okej? Dobra, widzowie, więc widzimy się, jak będzie coś ciekawego robić. Wiecie, widzowie, chyba Kikaura jest zbytnio zmęczona, żeby z nami tutaj porozmawiać. To jest Belci ryjek. To kurwa. Ej, nie ma Belci. Co jest? <laughs> A, XD. Ja debilem, kurwa, jestem. Ja pierdolę. Nie no, Kikaura nie chce z nami zbytnio tutaj rozmawiać. Kikaura. Kikusia. Poczekajcie, zapalę światło. Zapalę światełko. Ale to jest... Ale... Kurwa. Nie wiem, jak to kurwa wyłączyć. Ja pierdolę. Kikaura. Co ty tam robisz? Widzowie, widzowie, widzowie. Kikaura coś tam robi. Ze swoje sprawy. Tam swoje sprawy robi. Widzieliście, jak się bawi. Jak ktoś ma chomika, to jak będą komentarze, napiszcie hashtag chomik. To wam przypnę serduszko. To jest Kikaura. Pożegnaj się, Kikaura. Papa. A ty też, Belcia. Papa. Papa.